Dzień dobry, z tej strony Damian, a dzisiaj zaprezentuję Państwu BMW Serii 2 18i z 2022 roku. Zapraszam. W oznaczeniu 18i, czyli pod maską, znajdziemy silnik o pojemności 1,5 litra, generujący 136 koni mechanicznych, współpracujący z 7-stopniową automatyczną skrzynią biegów oraz napędem na przednie koła. Samochód jest w kolorze białym, a kod lakieru to 300, alpejska biel. Samochód wyposażony jest w reflektory LED, czujniki parkowania z przodu oraz z tyłu, 16-calowe, aluminiowe, szare felgi, lusterka sterowane elektrycznie, wielofunkcyjną, skórzaną sportową kierownicę, wyświetlacz Virtual Life Cockpit Professional z systemem nawigacji. Przebieg samochodu to 18 657 km, systemy nawigacyjne, systemy asystujące kierowcę, automatyczną dwustrefową klimatyzację. A tak prezentuje się widok za kierownicę. Przejdźmy teraz do tyłu pojazdu. Z tyłu został wyprowadzony tylny nawiew, znajdziemy dwa porty do ładowania typu C oraz komplet mocowań fotelików dziecięcych Isofix. Tak prezentuje się widok z tyłu. Pełną specyfikację pojazdu znajdą Państwo w ogłoszeniu, do którego link udostępniamy w opisie filmu. Jeśli zainteresował Państwa ten samochód, to zapraszamy do odwiedzenia naszego salonu znajdującego się na ulicy Czerniakowskiej 47 w Warszawie, odwiedzenia naszej strony internetowej lub kontaktu telefonicznego. W naszej ofercie stale posiadamy około 200 pojazdów używanych marki BMW oraz Mini. Dziękuję i do zobaczenia.